Witam. Pogoda w weekend słoneczna z możliwymi opadami deszczu. Temperatura powietrza wahać się będzie od 18 do 21 stopni. Natomiast w tygodniu dość deszczowo z temperaturą powietrza oscylującą w granicach 20-27 stopni. Zakończenie roku szkolnego 2012/2013 to nie tylko początek wakacji 2013, ale także dla wielu z nas pożegnanie z kolegami i z koleżankami z klasy przed wystartowaniem z kolejnym etapem nauki. Dziś byliśmy w Gimnazjum imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Nowym Stawie, Szkole Podstawowej nr 2 Wincentego Pola w Nowym Stawie, Zespole Szkół w Gościszewie, Szkole Podstawowej nr 8 imienia Mikołaja Kopernika w Malborku, Gimnazjum nr 3 imienia Stefana Batorego w Malborku, pierwszym Liceum Ogólnokształcącym imienia Henryka Sienkiewicza i Szkole Podstawowej imienia Adama Gajewskiego w Świerkach. W tej szkole łzy towarzyszyły na zakończenie roku nie z radości. Oficjalnie Szkoła Podstawowa w Świerkach w tym roku została zamknięta. Uczniowie w całej Polsce już oficjalnie stali się wolni na 2 miesiące wakacji.
Dzieci wesoło wybiegły ze szkoły.
A więc sprawdźmy, jak bardzo wesoło dzieci wybiegły ze szkoły. Uczniów zapytaliśmy się, jakie mają plany na wakacje.
Na wakacje raczej tutaj zostajemy. Znaczy w Nowym Stawie, a może rodzina gdzieś może.
I oczywiście o to, czy cieszą się z zakończenia roku szkolnego.
Trochę nie bardzo, bo w końcu szkoła, nie? Znajomi wszyscy, nowa szkoła.
Szkoda tych znajomych wszystkich.
I trochę.
Tak się zżyliśmy w tej trzeciej klasie.
A powiedzcie mi, jakie plany na wakacje?
Różne.
Ja to jeszcze nie mam.
Ja też na razie jeszcze nic nie planuję. Może gdzieś się pojedzie.
Coś się znajdzie zawsze.
Ja już mam rok szkolny zakończony razem z wami, to żeby jak najszybciej wam przekazał też cenzurki i już wakacje. Dziękuję, wszystkiego najlepszego.
Informacja od pana burmistrza, jak co roku tradycją szkoły dla najlepszych uczniów, prymusów i wzorowych, pan burmistrz ufundował wycieczkę. Proszę państwa, dostaniecie informację wychowawcy, że dla klas 1-3 wyjazd do Muzeum Wisły do Tczewa 2 lipca o godzinie 9. Dla klas 4-6 wyjazd do Muzeum Żuławy do Nowego Dworu Gdańskiego o godzinie 10:30.
Rozpoczynamy uroczystość zakończenia roku szkolnego 2012/2013 klas trzecich Gimnazjum imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Nowym Stawie. Całość baczność. Poczet sztandarowy Gimnazjum imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Nowym Stawie wprowadzić.
My, absolwenci Gimnazjum imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Nowym Stawie, Tobie, szkoło, ślubujemy wiernie strzec Twojego honoru, dalszą pracą i nauką rozsławiać Twoje imię, z godnością nosić zaszczytne miano wychowanka Gimnazjum imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Nowym Stawie, swoje życie opierać na nauce wielkiej Polki, naszej patronki Marii Skłodowskiej-Curie, zdobytą wiedzę, umiejętności i sprawności jak najlepiej wykorzystać w dalszym życiu, zawsze pracować sumiennie i uczciwie, czynnie uczestniczyć w życiu kraju.
Witam bardzo serdecznie wszystkich przybyłych, w szczególności młodzież, tak? Już młodzież, absolwentów naszego gimnazjum. Do Was krótkie słowo. Życzę Wam, ażeby te nadchodzące wakacje były dla Was wesołe, bezpieczne, żebyście się dostali do szkół, gdzie zaplanowaliście i zdrowi, weseli wrócili już jednak do murów nowych szkół 1 września. Chciałem podziękować Pani Dyrektor za pracę całego zespołu pod Pani przewodnictwem, za ogrom pracy, którą włożyliście razem z całym zespołem, proszę Państwa, dla przygotowania naszych uczniów, ażeby rozsławiali dobre imię gminy Nowy Staw w szkołach ponad gimnazjalnych. Proszę przyjąć te kwiaty na swoje ręce dla wszystkich pracowników.
A uczniom życzymy udanych wakacji.
Zanim zadzwonił ostatni dzwonek w Zespole Szkół w Gościszewie, uczniowie, nauczyciele i zaproszeni goście uczestniczyli we mszy świętej w pobliskim kościele, po której udali się na uroczyste zakończenie roku szkolnego. Na samym początku odśpiewano hymn narodowy.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
W dalszej części uroczystości wręczano dyplomy, podziękowania, kwiaty, no i oczywiście świadectwa. Żegnano także szóstoklasistów, którzy na ścianie w holu szkoły zawiesili pamiątkowe zdjęcie. Absolwentów zapytaliśmy o wakacyjne plany.
Spanie w namiocie, chodzenie na plażę, wyjazd do cioci.
Wyjazd na Kaszuby, na plażę.
A jak szóstoklasiści podsumowują ten rok szkolny?
Mógł być lepiej, ale...
Ja jestem zadowolony.
No to teraz się przyznajemy, jaka średnia była w tym roku.
5,2.
5,2, koleżanka.
4,9.
Piątoklasistów zapytaliśmy także o rezultaty na świadectwie.
No ja dopiłem do końca, mam czerwony pasek i się cieszę.
Co tam za książeczkę dostałeś piękną?
No, krajobrazy Polski.
Będziesz czytał?
Nie.
Przynajmniej szczery.
No.
Witam cię serdecznie do nas.
Mi się udało, mam średnią 5,5 i z paskiem.
W uroczystości zakończenia roku szkolnego uczestniczyła także polska młodzież mieszkająca na Litwie.
Jestem Elwina.
Mam na imię Karina.
Mam na imię Julita. Mam na imię Katarzyna.
Jestem Grażyna.
Jestem Robert.
Jak w ogóle doszło do tego, że udało się zorganizować ten wyjazd, wasz przyjazd właśnie do Polski i do gminy Sztum?
Była podpisana umowa między naszym domem dziecka, samorządowym domem dziecka w Słonecznikach, a między panią dyrektor szkoły, pani Magdaleną i panem Krzysztofem Stobieckim. I właśnie dzięki tej umowie jesteśmy tutaj. Nasza grupa składa się z 16 dzieci i 3 opiekunów.
Z tego, co już zdążyłem się dowiedzieć, piloci z Malborka mieli tutaj duży wkład. Z tego, co wiedziałem, zawiązała się między wami pewna przyjaźń. Powiedzcie może, kiedy do tego doszło i jak właśnie ta współpraca się układa. Może tutaj.
Byliśmy w Szablach, byliśmy z pilotami, obcowaliśmy z nimi, mieliśmy wspólny piknik, no i tak doszło do wspólnej współpracy. Chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować. Mamy nadzieję, że nadal współpraca będzie kontynuować.
No, czekamy na inne propozycje. Bardzo się cieszymy z takiej okazji.
Inicjatorem wycieczki jest pilot z Malborskiej Bazy Lotniczej oraz przewodniczący Stowarzyszenia Nasza Szkoła, pan Krzysztof Stobiecki.
W zeszłym roku malborska jednostka wystawiła polski kontyngent wojskowy do pełnienia dyżurów w zintegrowanym systemie obrony powietrznej NATO nad Litwą, Łotwą i Estonią. Miałem przyjemność być zastępcą dowódcy tego kontyngentu. No i w trakcie naszego pobytu zeszłorocznego, tam ponad czteromiesięcznego, nasi żołnierze, że się tak wyrażę, odnaleźli ten dom dziecka, polski dom dziecka w Solecznikach. No i wyszli z taką inicjatywą, żebyśmy spróbowali tym dzieciom w jakiś sposób pomóc. Pani dyrektor tego domu dziecka określiła swoje potrzeby najbardziej pilne jako remont kilku pomieszczeń i na to złożyliśmy się, zrzuciliśmy pieniążki, wyremontowaliśmy kilka pomieszczeń, kupiliśmy meble. No i potem wymienialiśmy, że tak powiem, maile, wymienialiśmy telefony i obiecaliśmy, wyjeżdżając stamtąd, że nie zapomnimy. No i tak też się stało. Ja oprócz tego, że byłem tam właśnie zastępcą dowódcy, to jestem tutaj przewodniczącym Stowarzyszenia Nasza Szkoła. No i taki pomysł rzuciłem we wrześniu, jak rozpoczął się rok szkolny, o tym, czy moglibyśmy te dzieci zaprosić na pobyt w Polsce. No i, że tak powiem, inicjatywa została podjęta, bo wielu, wielu osobom się to spodobało i dzięki zaangażowaniu wielu osób, naprawdę wielu, wielu osób, to ten wyjazd doszedł do skutku.
Dyrektor szkoły Magda Zimińska podsumowała miniony rok szkolny i opowiedziała o atrakcjach przygotowanych dla gości z Litwy.
Rok był dla nas niezwykle dobry. Cieszymy się ogromnie, że już się zakończył i cieszymy się z sukcesów, jakie odnieśli nasi uczniowie. No przede wszystkim wyniki klasy szóstej nas bardzo cieszą.
Dzisiaj na tym podsumowaniu roku szkolnego byli także obecni goście z Litwy, polskie dzieci z Litwy. Proszę powiedzieć troszeczkę o tym programie atrakcji, który też został przygotowany.
Bardzo jest nam miło, że oni zechcieli do nas przyjechać, zechcieli skorzystać z zaproszenia. Oni będą u nas do 3 lipca i dziś planujemy piknik tutaj przy szkole, taki piknik rekreacyjny. Następnie po obiedzie wybieramy się do Białej Góry. Chcemy im pokazać Wisłę, naszą królową polskich rzek. No a potem wyjazd do Gdańska. Sobota, niedziela to będzie pobyt w Gdańsku. Myślę i zwiedzanie zabytków, ale też pobyt na plaży w Gdańsku. Natomiast poniedziałek wizyta w Sztumie, między innymi w Urzędzie Miasta i Gminy, ale też obejrzenie sobie naszego miasta, a wtorek to Malbork, zwiedzanie Zamku Krzyżackiego.
Świerki. To tu mieści się szkoła podstawowa imienia Adama Gajewskiego. To dziś uczniowie opuszczają mury tej szkoły, by w pełnej radości z uśmiechami na twarzy iść na zasłużone i długo oczekiwane wakacje.
Lecz dziś tak się nie stało.
Niestety nie. Dzisiejszy dzień to tak de facto likwidacja naszej szkoły, bo już więcej z dziećmi, z nauczycielami w takiej grupie nigdy się nie zobaczymy i z rodzicami.
Dlatego tak trudno mi się z nimi rozstać, najchętniej nie oddałabym ich nikomu. Był taki czas, który w sercach zostanie. Było takie miejsce, które w sercach żyć będzie.
Jest to bardzo przykre dla nas.
Dobrze widzi się tylko sercem. Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu.
67 lat działania placówki zostało jedną decyzją zakończone. Wszystko przepadło po prostu i stanęliśmy teraz my jako nauczyciele przed problemem bezrobocia, natomiast dzieci będą musiały się odnaleźć w zupełnie nowych warunkach, w dużej szkole. Na pewno nie będzie im łatwo, aczkolwiek życzę im z całego serca, żeby sobie z tym poradzili.
Ale wszystkim, którzy kiedykolwiek, w jakikolwiek sposób, jak ja to mówię, przeszli przez moje ręce, żeby się nie poddawali, bo mam nadzieję, że tego ich nauczę.
Taką mam nadzieję i żeby odnosili tam również takie sukcesy, jak odnoszą w naszej szkole.
Niniejszym teatr niewielki w Świerkach uważam za zamknięty.
Ja rozumiem wszystkie pana burmistrza argumenty,
W naszej szkole w tej chwili jest 110 dzieci. Przeliczając subwencję, którą dostaje na nasze dzieci, to tak naprawdę musi do naszych dzieci dopłacać. Koszt utrzymania dziecka w naszej szkole jest wyższy niż koszt utrzymania dziecka w szkole w Nowym Stawie. Poza tym mi się wydaje, że najważniejszym powodem takiej zmiany jest to, że jest reorganizacja oświaty w Nowym Stawie i tam tworzy się zespół szkolno-przedszkolny i żeby on mógł powstać, to musiało się to odbyć naszym kosztem.
ale nie rozumiem jednego, bo względy ekonomiczne wcale tutaj nie przeważały, tylko arogancja i buta pana burmistrza.
Po prostu jest to decyzja Rady Miejskiej w Nowym Stawie i nie ma po prostu innego tłumaczenia, jak trzeba się decyzji podporządkować. Nie mamy na to już żadnego wpływu.
Przykro mi, naprawdę jest mi bardzo przykro.
Że w ten sposób z wami postąpiono.
Ja mam nadzieję, że to są ludzie i że w jakimś tam momencie ich serca się otworzyły na nasze problemy. Jednak głosowanie wyglądało tak, jak wyglądało. Większość radnych poparła likwidację szkoły i no, musimy się z tym pogodzić, nie mamy innego wyjścia. Nawet nie mamy się do kogo zwrócić o pomoc, bo tak naprawdę jest to decyzja, do której prawo ma samorząd lokalny i nikt z władz wyższych nie jest w stanie nam pomóc zrozumieć.
Bo pan burmistrz na ostatniej sesji podziękował swoim radnym za to, że on ich namówił i oni go posłuchali i tą szkołę po prostu podnieśli rękę do góry, przeważyli i zamknęli. Szkoda mi, proszę państwa, że w ten sposób pan burmistrz w Nowym Stawie działa i działa jego rada. Po prostu jest mi za nich ogromny wstyd.
Przede wszystkim, żeby sobie odpoczęły. No i czego im życzę? Właśnie, żeby razem z wiekiem rosła ich mądrość, żeby osiągali sukcesy i odnaleźli się w nowych szkołach, do których będą chodziły.
Z kamerą TV Malbork na tegorocznym zakończeniu roku szkolnego zawitaliśmy w Malborku w Szkole Podstawowej nr 8, Gimnazjum nr 3 oraz Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1.
Do ślubowania. O odczytanie tekstu, odebranie ślubowania poproszę dyrektora szkoły.
Pełną nauką i pracą wypełniać pokładane w nas nadzieje.
Proszę stąpać.
Kierować się życiem szczerością, sprawiedliwością i
Rok szkolny, który dzisiaj kończymy, jest rokiem naszych sukcesów niewątpliwych. Przyszły wczoraj, właściwie dzisiaj już oficjalnie wiadomo, przyszły wyniki matur tegorocznych. Jesteśmy zadowoleni, dumni. Utrzymaliśmy niemal 100-procentową zdawalność, tak jak to było w ubiegłych latach. Nasi nauczyciele dali z siebie wszystko, również dali z siebie wszystko nasi absolwenci. Dzisiaj przed chwilą wręczyliśmy nagrody, dyplomy i świadectwa z czerwonym paskiem tym, którzy byli najlepsi w tym roku.
Było kilkadziesiąt czerwonych pasków, było bardzo wiele dyplomów, bardzo wiele nagród książkowych dla tych, którzy będąc równymi z innymi, byli troszkę, jak to powiedziałem, bardziej równiejsi i trochę więcej z siebie dawali na rzecz naszej szkoły.
Dziewczyny, na początku się przedstawcie i do której klasy dostałyście promocję.
Zuzanna Jakubik do klasy drugiej.
Paulina Wędkowska też do drugiej klasy.
Emilia Wróbel też do drugiej.
Dziewczyny, czy jesteście usatysfakcjonowane z promocji do drugiej klasy ze świadectwa? Ze świadectwa szkolnego. Widzę tutaj koleżanka ma z czerwonym paskiem.
Jest czerwony, jest.
Jest
Zdecydowanie usatysfakcjonowane i pełne energii na następny rok.
Lepiej być nie mogło.
Czy mogło?
Ja myślę to samo.
A powiedzcie, czy wyjeżdżacie gdzieś, jesteście raczej na wakacje tutaj w Malborku, wyjeżdżacie gdzieś, czy raczej może jakaś praca sezonowa w celach robienia jakichś pieniędzy, poza wiadomo funduszem rodziców?
Myślę, że na pewno będziemy się starały coś zarobić, ale uważam, że czas odpocząć w wakacje i zdecydowanie wybierzemy coś fajnego.
Chcemy spędzić je razem. Pomimo tego, że tyle już siedziałyśmy razem w szkole, to jeszcze wakacje.
Myślę to samo.
A jeszcze tylko jedno pytanie. Jak byście podsumowały ten rok? Ten cały rok.
Bardzo pozytywnie, dużo plusów, dużo minusów, ale zdecydowanie na plus.
Nie, naprawdę w porządku. Fajna szkoła, tak. Fajna klasa. Wszystko okej.
Ty myślisz to samo?
Tak, <laughs> myślę to samo.
Maksymilian Markiewicz, idę do drugiej klasy.
Słuchaj, czy jesteś usatysfakcjonowany swoim świadectwem promocji do drugiej klasy?
Tak, raczej tak. Znaczy i tak się spodziewałem, że takie będzie. Raczej ani za słabe, ani za dobre nie jest, ale jest takie akurat.
A powiedz, czy wybierasz się gdzieś na wakacje, czy raczej może jakaś praca sezonowa?
Raczej o tym nie myślałem, chociaż w sumie może ewentualnie, dokładnie jeszcze nie wiem.
Dobra, dziewczyny, słuchajcie, jesteście usatysfakcjonowane swoim świadectwem?
Tak, jestem bardzo zadowolona. Wydaje mi się, że całkiem dobrze mi poszło.
A ty?
Tak, wydaje mi się, że naprawdę, mimo poziomu jestem naprawdę zadowolona.
A teraz... A gdzieś na wakacje gdzieś się wybieracie?
Mam zamiar jechać do Niemczech, ale jeszcze nie wiadomo, jak to wypali.
I teraz do której klasy?
Do drugiej.
Dzięki bardzo.
Sport zaczniemy od piłki nożnej. W ubiegłą sobotę Pomezania Malbork na własnym boisku rozegrała ostatni mecz w sezonie, pokonując pewnie 4-1 GKS Przodkowo po dwóch bramkach Galeniewskiego, jednej Sobieraja i ostatniej Daukszysa. Mimo wysokiej wygranej klub malborski spada do piątej ligi za sprawą podobnego spadku drużyn pomorskich z ligi trzeciej do czwartej. Mimo niepowodzenia mamy nadzieję, że za rok Malbork ponownie zawita na boiskach czwartoligowych. Za to już w tę sobotę prawdziwa gratka dla fanów futbolu. Na Stadionie Miejskim w Malborku odbędzie się finał Pucharu Polski na szczeblu wojewódzkim, w którym zmierzą się Kaszubia Kościerzyna i Kartuzja Kartuzy. Początek spotkania o godzinie 17:00. Serdecznie zapraszamy. 24 czerwca na rzece Nogat po raz 12 stanęły do rywalizacji malborskie gimnazja podczas wyścigów smoczych łodzi. W tym roku zmierzyły się ze sobą trzy szkoły z Malborka, z których najlepszą okazało się gimnazjum nr 5. Drugie miejsce zajęło gimnazjum nr 2, a trzecie gimnazjum nr 3. Wszystkim uczestnikom gratulujemy. 30 czerwca w sali gimnastycznej Gimnazjum nr 3 w Malborku odbędą się rozgrywki w ramach Mistrzostw Polski w hokeju na rolkach. Malbork reprezentować na turnieju będzie miejscowa drużyna Bombers. Początek o godzinie 10.
Miejscową. Sorry. Tu jest coś źle chyba, co?
Nie, będzie reprezentować będzie miejscowa.
Turnieju będzie mi. Aha, wiesz co, przepraszam.
No. <laughs> Nie, no co, to żaden problem.
A wiesz co, to ja kurczę gafę zrobiłem, dobra.
30 czerwca w sali gimnastycznej Gimnazjum nr 3 w Malborku odbędą się rozgrywki w ramach Mistrzostw Polski w hokeju na rolkach. Malbork reprezentować na turnieju będzie miejscowa drużyna Bombers. Początek o godzinie 10. Zapraszamy. 29 czerwca w sobotę o godzinie 16 odbędzie się Noc Świętojańska na plaży miejskiej w Sztumie. W programie m.in. konkursy, poszukiwanie kwiatu paproci, prezentacje artystyczne zespołów Sztumskiego Centrum Kultury, pokaz Fire Show, obrzęd puszczanie wianków na wodę, koncert Marco Boschino. Sztumskie Centrum Kultury i burmistrz miasta i gminy Sztum zapraszają na otwarcie wystawy Skarby Faraonów. Wystawa pokazuje zabytki różnych kategorii oraz przybliża życie codzienne starożytnych Egipcjan. Otwarcie wystawy 30 czerwca w niedzielę o godzinie 12 na sali Zamku Sztumskiego przy ulicy Gala Anonima 16 w Sztumie. Przewodniczący Rady Miejskiej w Nowym Stawie oraz burmistrz Nowego Stawu zapraszają serdecznie wszystkich mieszkańców zainteresowanych przyszłością naszego miasta i gminy na pierwsze z cyklu otwartych spotkań związanych z rozpoczęciem procesu tworzenia nowej strategii rozwoju miasta i gminy Nowy Staw. Spotkanie odbędzie się 4 lipca o godzinie 16 w Galerii Żuławskiej w Nowym Stawie.